W czwartek, trzydziestego pierwszego lipca, w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego podpisano umowę na dofinansowanie projektu rozbudowy Szpitala Powiatowego imienia Jana Pawła drugiego w Wadowicach o pawilon łóżkowy E. dziesięć milionów złotych z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego będzie przeznaczone na dokończenie robót budowlanych, zagospodarowanie terenu wokół szpitala oraz zakup sprzętu medycznego. Umowę podpisał marszałek województwa małopolskiego Marek Sowa i starosta wadowicki Jacek Jończyk.
Bardzo serdecznie witam samorządowców na czele z panem przewodniczącym Rady Powiatu, panem Józefem Łasakiem. Witam członków zarządu, również panią wicestarostę, witam panią burmistrz Wadowic, witam przedstawicieli Komisji Zdrowia Rady, Rady Powiatu. Cieszę się ogromnie, że, że są również z nami przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego oraz przedstawiciele starostwa, którzy no, przygotowywali wszelką dokumentację związaną z tym projektem. Chciałbym kilka słów powiedzieć na temat historii tej inwestycji, która sięga połowy ubiegłej dekady, a rozpoczęcie proces, procesu jej przygotowania miało miejsce w ubiegłej kadencji Rady Powiatu. Wraz z zarządem powiatu zaraz na początku kadencji uporządkowaliśmy sprawy formalno-prawne i przedstawiliśmy Radzie Powiatu projekt uchwały o rozpoczęciu tej inwestycji. Kierowało nam jedno, to być albo nie być wadowickiego szpitala i stąd decyzja mogła być tylko jedna. Budujemy. Tak odpowiedzialna decyzja została podjęta zdecydowaną większością głosów radnych. Przy tej okazji pragnę przypomnieć i zaznaczyć, że Zarząd Powiatu i Rada Powiatu, Zarząd Powiatu, którym kieruję w poczuciu odpowiedzialności za realizację jednego z najważniejszych zadań powiatu, jakim jest promocja i ochrona zdrowia, uznaje, że Szpital Powiatowy imienia Jana Pawła w Wadowicach winien funkcjonować jako publiczna placówka, dla której podmiotem tworzącym jest powiat wadowicki. Teraz krótko o historii tej inwestycji. Rozpoczęliśmy i zdecydowaliśmy się na podetapowanie tej inwestycji. Pierwszy podetap wykonywany był przez firmę Budimex od maja dwa tysiące dwunastego roku przez trzynaście miesięcy do lipca dwa tysiące trzynastego roku. Wybudowany został budynek w stanie surowym, zamkniętym, posadowiony na trzystu dwudziestu dwóch palach. Koszt całkowity tego etapu wynosił osiem milionów siedemset. Drugi podetap, którego wykonawcą była firma Erbud w Warszawie. Rozpoczęliśmy w dwa tysiące trzynastym roku, a więc już dwie firmy wówczas pracowały, Budimex i Erbud. Wybudowała budynki tlenowni, agregatorowni, stacji trafo, oświetlenie zewnętrzne, drogi, parkingi, przyłącza do budynku.
Koszt tego drugiego etapu to kwota trzech milionów dwustu trzydziestu dziewięciu tysięcy. Trzeci podetap wykonywany był przez firmę Inveco, spółka cywilna Agata Gut, Rafał Gut z Libiąża. Zakończone te prace zostały w terminie w połowie kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Koszt tego etapu to cztery miliony trzydzieści tysięcy złotych. I wreszcie teraz ten etap, podetap czwarty. W dniu dwudziestego trzeciego maja tego roku ogłoszony został w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej przed zamówienie publiczne w trybie przetargu nieograniczonego na kontynuację inwestycji z terminem składania ofert do trzydziestego czerwca. Co będziemy, co chcemy robić w tym podetapie, to są wszystkie roboty instalacyjno-budowlane w zakresie tylko trzech kondygnacji, które umożliwią rozpoczęcie użytkowania tego obiektu. Ponadto zostaną zakończone prace związane z infrastrukturą techniczną, zewnętrzną, to jest wykonanie nawierzchni dróg, parkingów, zazielenienie terenu. Zakończenie robót czwartego etapu przewidujemy na wrzesień dwa tysiące piętnastego roku. Powiat zastrzegł sobie w postępowaniu, w tym postępowaniu przetargowym możliwość udzielenia zamówienia uzupełniającego na roboty w zakresie czwartej i piątej kondygnacji. Oznacza to, że w przypadku pozyskania dodatkowych środków, na przykład z Unii Europejskiej, istnieje możliwość zlecenia dodatkowych robót temu samemu wykonawcy w krótszym terminie, nie wymagającej takiej procedury przetargowej długiej, jak teraz to miało miejsce. Wszystkie złożone oferty, tyle mogę Państwu powiedzieć, bo aktualnie trwa ocena tych ofert, są przygotowane na poziomie zadowalającym. W najbliższym czasie podamy y, najkorzystniejszą ofertę, którą wybraliśmy. Przeznaczenie poszczególnych kondygnacji to też jest ważne. Pierwsza kondygnacja jest ściśle techniczna, szatnie, pomieszczenia techniczne z wentylatornią, część komercyjna. Druga kondygnacja, oddział geriatrii, dział rehabilitacji ambulatoryjnej i ambulatorium zabiegowe i trzecia kondygnacja, oddział chirurgii ogólnej i oddział chirurgii urazowej. I to są te trzy kondygnacje, o których w tym mówimy i w tym wypadku zabiegamy o dofinansowanie. Czwarta kondygnacja, oddział wewnętrzny i piąta kondygnacja, oddział położniczy z oddziałem neonatologii i blokiem porodowym wraz z salą do cięć cesarskich. I to jest tyle. Łączna liczba łóżek, które są przewidziane w pawilonie E, wynosić będzie sto osiemdziesiąt trzy. Finansowanie. Do chwili obecnej, czyli do dnia dzisiejszego, powiat wadowicki wydał na realizację przedmiotowej inwestycji siedemnaście milionów osiemset dziewięć tysięcy, z czego z budżetu powiatu dwanaście milionów sześćset dziewięć tysięcy, z budżetu państwa prawie pięć milionów, z dotacji celowej gminy Wieprz kwota dwieście tysięcy, za którą sfinansowano prace elewacyjne.
W sprawie wsparcia finansowego rozbudowy szpitala z budżetu państwa w wysokości pięciu milionów w październiku ubiegłego roku podpisaliśmy umowę z wojewodą małopolskim i te dotacje rozliczyliśmy, wykorzystaliśmy i rozliczyliśmy do końca grudnia dwa tysiące trzynastego roku. W dniu dzisiejszym podpiszemy dokument z panem marszałkiem dotyczący przygotowania indywidualnego projektu kluczowego, to jest tej inwestycji, która może zostać dofinansowana kwotą do dziesięciu milionów złotych. Kończąc, chciałbym w sposób szczególny podziękować zarządowi województwa małopolskiego. Te podziękowania kieruję na ręce pana marszałka Marka Sowy, który w sposób wyjątkowy interesował się tym zadaniem, za tą odważną decyzję, którą, która pozwoli świadczyć usługi zdrowotne dla naszych mieszkańców, turystów w obiekcie nowoczesnym na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Dziękuję też wszystkim zaangażowanym w sprawy przygotowania tej dokumentacji, pracownikom Urzędu Marszałkowskiego i Starostwa. Liczę na dalszą, dobrą współpracę już przy realizacji tej umowy. W imieniu całej społeczności powiatu wadowickiego jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczyniają się do wsparcia tego zadania. Dziękuję bardzo.
To bez wątpienia determinacja pana starosty i tego zarządu zmieniła sytuację, bo doskonale pewnie wielu z nas pamięta cztery lata temu, jaka była sytuacja, kiedy ówczesny zarząd kompletnie sobie z problemem rozbudowy szpitala powiatowego nie radził. I pamiętam też szereg rozmów ze Stanisławem Kotpalem, który mówił o tych elementach. To, to jest taka prawda, że wówczas był dosyć duży kryzys w przypadku powiatu wielickiego i taka stagnacja i brak pomysłu na wyjście z tego, z tego tematu. Samorząd województwa małopolskiego ma takie nastawienie, że zawsze tam, gdzie jest inicjatywa, tam, gdzie jest determinacja, stara się wesprzeć. Dlatego też nie mieliśmy wątpliwości, patrząc jak w roku dwa tysiące dwunastym została podjęta budowa pawilonu E, że również powinniśmy szukać takich rozwiązań, które pozwolą zrealizować tę inwestycję po prostu w szybszym tempie. I myślę, że, że tak naprawdę dzisiaj już nie ma absolutnie żadnego zagrożenia i faktycznie w roku dwa tysiące szesnastym ten obiekt w pełnej skali będzie mógł być oddany dla mieszkańców powiatu wadowickiego, dla turystów, dla wszystkich tych, którzy będą po prostu potrzebowali potrzeby, bo tak jest, jak mówił pan starosta, bez wątpienia standard tego szpitala w sposób zdecydowanie odbiega od standardów choćby szpitali e, sąsiednich.
Bardzo dziękujemy. W takim razie może zapraszam do pytań indywidualnych. Panowie są do Państwa dyspozycji w rozmowach indywidualnych.
Ja tylko chciałbym jako przedstawiciel Komisji Zdrowia yy, przede wszystkim przypomnieć i podziękować też roli yy, radnych Rady Powiatowej. Chcę przypomnieć, że w dwutysięcznym roku Rada Powiatowa w Wadowicach podjęła decyzję o rozbudowie wadowickiego szpitala i wtedy była decyzja o przystąpieniu do budowy pawilonu D. Budowa pawilonu D, czyli Szpitalnego Oddziału Ratownictwa Medycznego z blokiem operacyjnym, wymusiła jak gdyby budowę w pobliżu pawilonu E, pawilonu łóżkowego, który jak gdyby obsługuje pawilon D. Udało się wybudować pawilon D w dwa tysiące siódmym roku, również z pomocą środków z Unii Europejskiej Zewnętrznej. I teraz jesteśmy na dobrym etapie, w dobrym kierunku zmierzamy. I chcę powiedzieć, że zarówno bez Komisji Zdrowia, jak i bez radnych Rady Powiatu, ich determinacji nie byłby możliwy ten cały proces. A dzisiaj chcę panu marszałkowi bardzo serdecznie też podziękować za te pieniądze, tak samo jak za wcześniejsze pieniądze też, które przyszły z, z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pięć milionów. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Miał dawno. Dopiero teraz jest sprzęt niewykorzystany. Dawno to sprzętu nie było, a teraz ta sprzętu człowieku w każdym szpitalu i każdy na trzydzieści procent.
Ze względu na to, że
Tak.
Intensywnej.
Intensywnej.
Był zapakowany, w ogóle nie ruszał.